Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka w odcinku, w którym pokażemy Wam nasze mini świąteczne zakupy, które zrobiłam w sklepie Sinsay. Zamówiłam wszystko przez internet, bo powiem Wam, że jest dopiero końcówka listopada, a świątecznych rzeczy po prostu w masakrycznym tempie ubywa. I ja w tym roku powiedziałam, że ja już wszystko zamawiam w listopadzie, bo potem jak się pojedzie do sklepu, to albo nic nie ma, albo na przykład jak się chce zamówić nie stacjonarnie, co ja gadam, przez internet się chce zamówić, to albo nie ma rozmiarów, albo potem trzeba czekać, jak wiecie, dostępny jest ten towar i nagle bum, wszyscy się rzucają i ja mówię nie. Świąteczne piżamki, bo będziemy ich potrzebować na nasze vlogmasy. Oczywiście zamawiam wcześniej i zamówiłam piżamkę dla siebie, dla Stasia i dla Oliwki. Dawid nie chciał, zresztą nie było takiej typowo jakby świątecznej, więc on tam sobie ogarnie jakąś z innego sklepu, a my mamy już swoje piżamy w domu. Dodatkowo zamówiłam sobie też fajny sweter świąteczny i kupiliśmy już wcześniej kalendarz adwentowy, no bo okazało się, że w Sinsay jest chyba z 10 kalendarzy adwentowych i z biżuterią, i z jakimiś przypinkami, i z tymi moshi, wiecie, z tymi glutkami, którymi pokazywaliśmy tam w jakimś tam przeszłym odcinku. No a dzisiaj będziemy otwierały z Oliwką kalendarz z dinozaurami. Zobaczymy, czy to są, wiecie, takie glutki moshi, czy to są figurki. Potem pewnie Stasiek się ucieszy, jak przyjdzie od mojej mamy, bo teraz poszedł sobie z babcią na drzemkę.
Czy ty powiedziałaś kalendarz adwentowy?
Powiedziałam i będziemy dzisiaj właśnie go otwierały razem z Oliwką, no i zobaczymy te piżamy pierwszy raz na żywo, bo one są w paczce i jeszcze nikt ich nie widział. Mam nadzieję, że będą dobre.
Tak.
Więc jeśli odcinek Wam się spodoba, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Piszcie, co sądzicie o naszych piżamach, które zaraz zobaczymy po raz pierwszy, bo jeszcze tego nie wyjmowałam, nie odpakowywałam, wyjęłam sobie tam taką, tylko zamówiłam ogólnie taką piżamę, wiecie, taką na teraz, normalną, a tamtych nie oglądałam, więc dobra, bierzemy się za otwieranie, za odpakowywanie kalendarza adwentowego z dinozaurami i wzięłam sobie jeszcze dwie paczuchy od widzów, chyba od sióstr, od Zuzi i od Karoliny, to już tak na koniec sobie otworzymy, bo chyba nawet Zuzia pytała, czy ta paczka już doszła, więc bierzemy się do otwierania. Dobra, więc pierwszą rzecz, którą Wam pokażę, to jest mój świąteczny sweter, słuchajcie. I on jest taki, wiecie, nie w reniferki, nie w ogóle jakiś tam taki mikołajowy, ale słuchajcie, oto właśnie on, dobrze ja go pokazałam. To jest sweter z czym? Kto to jest?
Grinch.
Grinch, a ja powiedziałam na początku, że Scrooge, tak? Chyba Oliwka mówi, mama, co ty gadasz, to jest Grinch. No i on ma taką śmieszną, złą minę, bo jak wiecie, on nie lubił tak jakby świąt, ale potem w tej bajce polubił, tak?
Polubił, bo dziewczynka go tak zmusiła, czy coś.
Polubił. No i super właśnie, no przecież trzeba lubić święta, ja to już nie mogę doczekać, nie mogę się doczekać vlogmasów, nie mogę się doczekać ubierania choinki i wszystkiego, wszystkiego, co z tymi świętami związane.
No i żeby było śnieżnie u nas, bo teraz wszędzie wokół jest śnieg, w górach jest śnieg, nad morzem jest śnieg, a u nas nie ma, tylko trochę popruszył i jest mi smutno, więc to jest mój właśnie ten sweterek, on ma bardzo fajne rękawy, słuchajcie, bo na końcu ma tutaj takie zebrane, a tutaj są takie, wiecie, takie szerokie, bufiaste. No i tak sobie go przymierzyłam, mówię, nie no, biorę, śmieszny jest, fajny, jakąś tam spódniczkę i na Wigilii będę w Grinchu siedziała.
A ja będę, nie wiem w czym. W sukience.
Tobie też kupimy, tobie też na pewno kupimy, a właśnie w Sinsay są bardzo fajne takie świąteczne, eleganckie sukienki, więc może znowu wyruszymy z Dawidem na zakupy, że kto kupi lepsze rzeczy Oliwce? Mamy znowu robić challenge?
Mamo, ja mam też taką sukienkę jaką na święta.
No ja wiem, ale nie wiem, czy ona jest nadal dobra, Oliwka, bo trochę chyba urosłaś, no nie? Oliwka mi tam z tyłu mruczy jakiś Last Christmas albo coś takiego. No i dobra, wyciągamy pierwszą piżamę i to jest chyba moja piżama w pierniki! Słuchajcie, taka czerwona z pierniczkami. Już widzę, że raczej będzie dobra.
Zobacz, jaka metka!
Ale fajna, no zaraz wam pokażę. Wonderful time, dobra, tutaj macie, zobaczcie, jaki fajny reniferuś. Ej, Oliwka, przez ciebie się nie chce wyostrzyć, ta metka jest, proszę bardzo. No dobra, więc gadki są długie. Ej, ja już widzę, zobaczcie. Oliwcia, zasłonię cię, przepraszam cię, albo o tak. Ja w tej piżamie, choinka, Oliwcia z kubkiem kakao z piankami i mamy seans bajkowy jakichś świątecznych filmów na Netflixie. To będzie wieczór idealny, słuchajcie.
Grincha obejrzymy!
No pewnie.
Z Grincha.
Tak, z Grincha Grincha. No dobra, więc moja piżama wygląda tak i teraz wam powiem, że Stasiek ma prawie taką samą, tylko jakby jego jest ciemniejsza i ma troszkę inne te pierniczki, takie bardziej podkreślone. Będzie też okej, już widzę. Chyba raczej. Dobra, to jest bluzeczka Stasia, tutaj ma długie gadki. Dobra, takie fajne. A i wam powiem od razu, ile kosztowała. Aha, czyli co tutaj jest grane? To jest właśnie tyle, ile to kosztowało. Tutaj nic nie ma. Oliwka, możesz się włamać do tego. Odedrzyj te naklejki, może zobaczysz.
Dobra.
A twoją zaraz pokażemy. Poczekajcie, zobaczymy, czy ta moja piżama tutaj jest cena. Ej, no jest zerwane! Dlaczego oni zrywają w sklepie internetowym? Co się dzieje? No dobra, nieważne. A Oliwki piżamka wygląda całkiem inaczej, bo nie wiem dlaczego, ale nie było takiej czerwonej piernikowej.
O nie.
O nie, no dobra, trudno, to trzeba zobaczyć na stronie internetowej, ale na dziewczynki nie było takiej piżamy piernikowej czerwonej, więc Oliwka wybrała sobie taką, zobaczcie, świetną różową w Mikołaje te laski czerwone, tak widzę jaka cena jest, czyli nie wiemy. I w Mikołaje bombki, zobaczcie. Tutaj ma gadki, bardzo fajne, też już widzę, że będzie dobra, będzie w porządku. Czyli my już na świąteczne wieczory jesteśmy przygotowane. No dobra, czyli jeżeli już jesteśmy po świątecznych piżamach, muszę w ogóle zajrzeć na stronę, czy nie ma czegoś jeszcze świątecznego. Właśnie, musimy sobie dokupić opaski jakieś świąteczne. Okulary fajne były takie, wiecie.
A ja chyba mam.
Ja właśnie nie wiem, czy one się nie zepsuły, bo my miałyśmy, to na pewno, ale...
Ale mieliśmy okulary.
No tak, tylko że czy one są jeszcze, czy one są prawdopodobnie w tych wszystkich ozdobach na górze, razem z bombkami i wszystkim, więc dobra.
Tak.
To teraz, słuchajcie, mamy kalendarzyk, jeden z wielu dostępnych na stronie i on kosztował tak jak wszystkie 40 zł i w środku są dinozaury.
Kalendarz.
Nie wiemy, czy to są gumowe dinozaury, czy moshi dinozaury, czy figurkowe dinozaury.
Ej, a może naprawdę Moshi?
No fajnie by było, ale no dobra, no to słuchajcie, otwieramy. Teraz pytanie, kamień, papier, nożyce, kto otwiera pierwsze okienko?
Tak!
Dobra, to
Kamień, papier, nożyce.
Oliwka wygrała, więc otwieraj. Oczywiście jest 24 okienka, 24 dinozaury. I co to za potworzak? O nie, to są figurki, więc Stasiek będzie tutaj miał fajne pole do popisu. Jeżeli macie właśnie jakiegoś malucha, fana dinozaurów, to możecie śmiało kupować.
Dwójka.
Miss Aga otwierała taki jeden kalendarz, tylko już nie pamiętam jaki, ja oglądałam ten odcinek, że numerki były po kolei i to jest fajne, chociaż to szukanie też jest spoko, bo tutaj są pomieszane. Ja mam pomarańczówkę, <laughs> poczekaj Oliwka, czyli teraz tak, mamy takiego ziomeczka pomarańczowego. Dobra, jakie kurde dinozaury będą stały. Jak Stasiek przyjdzie, to poukładamy je na stole w salonie, Oliwka. I wszystkie będą tak stały, wiecie.
Mhm. Fiolet!
O, fioletowy, to coś dla mnie, słuchajcie.
Direkt jest.
One są wszystkie na razie chyba takie same. Takie same, wiecie, taki sam gatunek dinozaura. Teraz czwóreczka jest moja. Czy ty już mi znalazłaś? Tutaj jest, dobra. Co my tu? O matko, jakiś szarak. Dobra, weźmy je, nazywajmy je.
Piątek.
Ten niech będzie jakiś Heniek, Leon może.
A nie.
Te dinozaury nie chcą się wyostrzyć. O, tutaj macie, proszę bardzo.
Inny gatunek.
O, wreszcie coś innego. Dobra, to jest taki, wiecie, kolczasty, taki. Mówię, dla takich małych dzieci, na przykład jak Stasiu, czy coś, to spoko, bardzo fajny. To ty otworzyłaś piąteczkę, teraz ja szósteczkę i teraz by były Mikołajki, no bo wiecie, 6 grudnia są Mikołajki. No i tutaj mamy coś takiego. To teraz jesteśmy już dzień po Mikołajkach, ale to by było mega, jakby to już naprawdę taki grudzień był.
7.
Siódemka, siódemka.
Zielony!
O, fajny, dobra. Zielony jest taki, proszę bardzo. Ósemeczka jest moja i co w ósemeczce się kryje? O, czarny, proszę bardzo. Tutaj mamy czarny, zobaczcie, jak się błyszczy. I teraz dziewiątka, tak? Jak to by tak szybko leciało do tych świąt, to by było mega... Co to?
Lubię go!
To jest wodny chyba.
Tak.
Wodniak wygląda tak, on sobie może pływać. Właśnie, Staśkowi pod prysznic te dinozaury można wrzucić.
10.
Dziesiąteczka. U nas już 10 grudnia, słuchajcie, my z Oliwką to przyspieszamy, przyspieszamy do świąt. O, Uuu.
Latający.
Proszę bardzo, kolejny do naszej kolekcji dinozaurowej. Piszcie mi w komentarzu, Oliwka, ty też mi odpowiedz od razu, słuchaj.
11.
Czy gdybyście dzisiaj mieli możliwość przyspieszenia kalendarza, że na przykład za tydzień już są święta, to byście przyspieszyli czy nie? Przyspieszyłabyś?
Tak!
Dobra, Oliwka znalazła coś takiego, takiego szarego. O, proszę bardzo, nawet, nawet fajny. I teraz ja mam 1 na 12 już? Matko, jak to szybko zleciało. Dobra, tutaj mamy coś takiego, tak.
Cerę.
A powiem wam nawet, że jak Oliwka była mała, to ona była wielką fanką dinozaurów. My naprawdę w prezencie jej kupowaliśmy dinozaury, pamiętasz?
Cera. Tak, miałam dużą cerę.
No, takiego dużego T-Rexa też miałaś chyba, co tak wył, harczał i tak dalej. To tutaj mamy kogoś takiego. Oliwcia mi tutaj szuka cały czas, mi pokazuje, które do otwierania. Dobra, proszę bardzo. Nie wiem, kto to jest, ale no wy może będziecie wiedzieli. To jest taki ziomek, trochę zgarbiony. No i lecimy dalej. Wow, jaki kolor, słuchajcie, chyba już go widzicie z daleka, naprawdę. Zobaczcie, jaki niebieski.
Tu.
I które teraz ja? Ja mam 17 teraz, już co? Ojejciu, ten to już w ogóle jest mega niebieski. Naprawdę taki mega intensywny kolor. Aż mi się nie chce wyostrzyć, proszę bardzo, tak wygląda. Oliwka ma jakiegoś znowu takiego, wiecie, idącego dugasa, który wygląda tak.
Wow!
19, czyli już prawie, już prawie. Wow, jaki fajny, długo, ej, jak miał na imię, pamiętacie, jak to była Oliwka? Dolina? Była taka bajka o dinozaurach i ona była bardzo fajna i ja na niej nawet płakałam, że te dinozaury odłączyły się od rodziców, bo tam, wiesz, pękło to wszystko. Jak to się nazywało? Dolina, coś tam Dolina. I jak?
Dolina dinozaurów.
Nie, jak nazywał się ten długoszyjec właśnie, ten mały taki, co zgubił tą mamę?
Teraz co?
Czy ta mama zginęła chyba nawet?
Duguś. Duguś się nazywał.
Nie. I on potem wrócił do dziadków chyba, nie? To było smutne. Ja oczywiście jak zawsze płakałam.
Tu.
No ja na każdej bajce takiej smutnej płaczę. To ten dinuś właśnie wygląda tak i ja lecę do mojego okienka do 20... Nie, no jak? A to... Ty nie opuściliśmy czegoś?
Nie wiem.
No dobra, to teraz ty 21, nie wiem jak my to otwieramy. Tutaj mamy jakiegoś pomarańczowego znowu. Proszę bardzo, no wyostrz się! O, tak, proszę bardzo.
Ach, szarek.
Szarak, dobra. To mamy szaraka kolejnego takiego stojącego. Mam nadzieję, że się szybko wyostrzy. Jest, udało się. Ten współpracuje, ten by chyba już prawie, już słuchajcie, już czuć barszczyk z uszkami i pierogi z grzybami, czuć wszystko już czuć świąteczne.
22. Co ty?
Tutaj kolejny długoszyjec, trochę taki zbrązowiały. Właśnie taki.
Oliwka 20. Wow, jaki zielony. Ej, zobaczcie to, jak mój sweter, patrzcie, o. Ding, ding, ding. Kiedy Oliwka szuka okienek? A tutaj otwieraliśmy przed chwilą 22, a tu się okazuje, że 15 jeszcze nie otworzona. Proszę bardzo. Dobra, to mamy kogoś takiego. Ej, no dobra, to nie wiem jak to się stało, ale Oliwce zostało ostatnie okienko, czyli 24. Mamy Wigilię, szykujcie się, idziemy jeść wigilijne potrawy i będziemy rozdawać prezenty. A ostatni dinozaur to taki kolczasty. No dobra, więc my tutaj bierzemy nasze dinozaury. Zobaczcie, tutaj są wszystkie. Poczekajcie, ja wam zaraz tutaj <laughs> przepraszam.
Ała!
Tak one wyglądają. Jest tego naprawdę sporo, no 24 dinozaury, więc dla wszystkich fanów dinozaurów, małych figurek i tak dalej, to będzie naprawdę fajny kalendarz.
Dawaj mi.
I teraz usiadłyśmy sobie przy biurku, żeby otworzyć paczki od Karoliny i od Zuzi. Dobrze powiedziałam? Dobrze powiedziałam. Oliwka, daj, bo ty tutaj zrobisz zaraz taki zamęt z tymi papierkami. Najpierw otworzymy sobie tą od Zuzi, tą mniejszą i zobaczymy, co tam się kryje. My sobie otwieramy te pudełka, ale Lady się właśnie spierdziała.
Ble.
Masakra.
Daj nożyczki, bo mi nie idzie.
Proszę, otwieraj. Ja już mam otworzoną. Tutaj na komodzie będzie lepiej nas widać. No i dobra, wiem, że tutaj pierwszy jest liścik, więc czytamy. Oliwka, poczekaj, bo ty się zawsze nie możesz doczekać, a potem zawsze coś mi się myli. I zaraz sobie tutaj przeczytamy. W paczce jest mnóstwo niespodzianek, liścik, coś słodkiego i mam nadzieję, że paczka Wam się spodoba. Zuzia. Dobra, to mamy... Ale jaki piękny ten list, zobaczcie. Cześć Darlivka, mam na imię Zuzia, mam 9 lat, uwielbiam Was oglądać i mam nadzieję, że paczka Wam się spodoba. Bardzo lubię grać w Toca Boca. To tak jak my, słuchajcie. Ohoho! I kto tutaj jest na tym zdjęciu? Co to za panie, Oliwia? Kto to jest w ogóle?
To my.
Znasz te babeczki?
Tak.
Kto to może być?
To my.
Proszę autografy. Wiecie co? Ja w tym tygodniu obiecuję, że ja idę do komórki, w której mamy wszystkie te fanarty, paczki od was i tak dalej. Spisuję adresy i do każdego wysyłam zdjęcie nasze z podpisem, z naszymi podpisami, bo wiem, że O, będą bliźniaki!
Mamuś, mamy takie.
Mała sówka, lol, surprise!
Jeszcze kuwetka i butelka.
Kuwetka i butelka, czyli do kompletu możemy dbać o naszego zwierzaczka. Oliwka mi... Co? Safiras, Safiras, Safiras. O, nie chcę się wyostrzyć! Proszę bardzo.
Mama się z tego ucieszy, co jej pokażę.
No nie mów, Zuzia! Oddałaś nam Skaja, najbardziej drogocenną figurkę po prostu, którą tak trudno znaleźć. Dziękujemy Ci bardzo! Pozdrowisz mnie? No pewnie, że Cię pozdrawiamy, Zuzia. Otwierałyśmy kiedyś te jajeczka Safiras.
Nie zawsze ma takie.
Co to jest? Co to jest? Ale że co, że Mizaga ma takiego psa? Czy takiego...
Nie no, taką samą tą.
Naprawdę?
No chyba tak.
Ale słodziak, ja jeszcze nigdy nie widziałam takich piesków. Tutaj mamy jakiegoś jednorożca, to jest gumeczka chyba, tak mi się wydaje, ale śliczny jest ten jednorożec. Oliwka cały czas coś sobie wyjmuje. Dla Oliwki właśnie przed chwilą bym się udusiła z tego gadania, aż mi łzy poleciały, słuchajcie, bo jak ja zawsze gadam, to proszę się ze mnie nie śmiać, ty powinnaś mnie ratować.
Tak. Co to?
O! Dobra, ja sobie otwieram.
Co to jest? Nie mogę tego otworzyć w ogóle.
Ty tak delikatnie to otwieraj, bo jak z tego coś wypadnie. Mam nadzieję, że mnie nie bierze żadna choroba, bo strasznie mnie drapie w gardle, wiecie? Strasznie, strasznie.
Mamuś, pomóż.
Zaraz ci pomogę. O!
Co to jest?
Zaraz ci powiem, co to jest, ale zobaczcie to! Zobaczcie to, jakie to jest słodkie i piękne. Króliczek, korona, mini slajmik i tu mamy jeszcze serduszko śliczne.
Slime! Ale fajnie.
Slajmik, ale w jakim fajnym opakowaniu.
Ale nie taki...
Winogronowym, takim, wiecie, fajnym, fajnym.
Jaki winogronowy?
Kiwi, sorry, kiwi, to jest kiwi. Poczekaj, Oliwka, bo ty oczywiście jak wyjmujesz, a to było w tej twojej kopertce, tak?
Tak.
Mamy małego popita, słuchajcie, takiego fajowego, dwustronnego. Co to?
Piłka!
Piłka kauczukowa, arbuzik. Zobaczcie, mega fajne. Jeszcze nigdy nie widziałam takiej fajnej piłki kauczukowej, serio. Tutaj mamy jakiegoś ludzika z fioletowymi włosami. Mamy Padiego. O, i mamy lizaczki. Coś słodkiego. Dziękujemy bardzo, ale zobacz, Oliwka, ty lubisz kole, ja lubię truskawkowe, czyli idealnie.
D, L, A, L, D, A, R, L.
Dla Darii, czyli to ja, to chyba ja.
O, słodycz.
O, guma szok. Oliwia, bierz ją szybko.
Mogę?
No.
Ale to nie jest kwaśne.
No jest, mega kwaśna. Poczekaj, bo ja jeszcze muszę tą swoją paczkę tutaj do końca otworzyć, bo nie mogę się tutaj dostać.
Jedz to!
O, jaka fajna pszczółka! Zobaczcie, śliczna jest. Od razu mi się Minecraft skojarzył.
To dla mnie.
Tutaj jest dla Oliwki, no. Mamy misia i mamy jeszcze naklejeczkę z Jorkiem, z pieskiem.
Jeszcze taką biedroneczkę.
I biedroneczki są w kropeczki. O, proszę bardzo. Więc otwieramy sobie teraz paczuchę od Karoliny. I tak. Hej Daria, jestem Karolina, mam 8 lat, bardzo chciałam dostać od twojej rodzinki autografy. Mam nadzieję, że paczka Ci się spodoba, ale tutaj mamy różnych rzeczy. Dobra, Oliwka. Co to jest? Co to jest? Jak to jest? Bo tutaj jest taka karteczka przylepiona. Dla Oliwki tutaj piszę, czyli mamy kolorowankę.
O, Oliwka, poczekaj, ja to pokażę, ty sobie pootwierasz.
Wow!
Mamy torebkę pełną figurek niespodzianek. Widzę tutaj Olafa, Krecika widzę smerfy.
To dla mnie.
Dobra, to masz.
To dla mnie.
Ale zaraz, bo tutaj jest tak, dla Oliwki, dla Oliwki. Kolejna paczka z figurkami.
Dla Oliwki.
Ej, jest Mikołaj! Mikołaj tutaj jest!
Dla Oliwki.
Znowu dla Oliwki. Jest też ten słodki piesio. No dobra, to proszę bardzo, wszystkie figurki pokażemy. Zobacz, tutaj jakie fajne. Z takiej pianki jakby zrobione. I tutaj przeoliwka, tak na brokatowo. Takie mini, minilutkie to jest. Dla Stasia! Tam są, nie wiem, czy to jest figurka chyba, albo czekoladki, ale jeżeli to czekoladki, to Stasiek oszaleje po prostu. Tutaj też coś jest. Na razie nie otwieramy, to damy Staśkowi, jak przyjdzie. I teraz tak, tutaj mamy coś z maka. Dinozaur tutaj jest pokazany. Wow, Oliwia! Kiedy coś takiego było w maku?
Co? Nie wiem. A, miałam to kiedyś.
O matko! Jaki dinozaur! Stasiek po prostu będzie zachwycony. Oliwka znalazła też pieska, Mechi Mechi, to mamy teraz dwa psiaki, takie fajne słodziaki. Ale skąd te pieski są w ogóle? One są takie przeurocze.
Z automatu chyba.
No ja nie wiem, nie znam się tak bardzo. Tutaj mamy dla Darii chyba, tak, dla Darii. Tylko poproszę o nożyczki, moją asystentkę. To jest, słuchajcie, diamentowa Mo z serii kosmicznej. I jeszcze ma taką podusię tam, wiecie, pod spodem serducho. Co my tu... Świeczka, ale ona wygląda jak plaster miodu. Nie wiem, czy to zobaczycie dokładnie, czy ona się wyostrzy, ale tak mi się kojarzy z takim, wiecie. Ej, ona pachnie jak miód.
A może święta. No.
Jak miodek. Wysyp na Darię. No teraz już nam się nie upiecze, więc trzeba zaraz będzie brać odkurzacz, słuchajcie. Dla Oliwki, kolejna paczka, proszę cię bardzo.
Ja mam tak dużo paczek.
Wysyp na oliwkę, dobra, to sobie, ale już widzę, co tutaj będzie.
Nie.
Są takie jakby, takie, no nie wiem, co to jest, takie kółeczka, które się naszywa na ubrania.
To jest gumka do ścierania?
Bardzo możliwe, że tak. No, bardzo możliwe. Tutaj się wyjmuje główkę temu pieskowi.
Mi się przyda.
Super, ale słodziak, mega, jaki piękny kolorek niebieski. Ja mam jakiś wisiorek, słuchajcie. Dziękuję bardzo.
D, L, A, L, D, R, I.
Mamy piłeczkę kauczukową.
Dla ciebie.
Dla Darii, słuchajcie, mam mojego ulubionego pieska z Psiego Patrolu, Rabulka mojego, który tutaj jest piratem.
Dla ciebie. Ja ci otworzę, twoje.
Kolejny kauczuk i zobaczcie tutaj, co jest zrobione. To jest lubka z Milka Secret Boxów, ale ona jest cała udekorowana pięknym brokatem. Ona jest taka, jak wiecie, magiczna. Dla Darii i Oliwki, to ja sobie pozwolę otworzyć, jeżeli to jest takie łączone.
Mama, to twoje.
To moje? A skąd ty wiesz, że to moje?
Bo przeczytałam.
A to dlaczego ja ci oddaję twoje paczki? Mam, jak to się nazywa, Oliwcia? Herbatki! Tutaj jest coś owocowego na bank.
Tutaj też chyba tak mi się wydaje. Mamy herbatki, dobra, to my sobie oczywiście... Ej, no ja... Ej, mamy nawet sól i pieprz, to zobaczcie, my tutaj mamy full, full wszystko po prostu. I tam jest jeszcze jakaś herbatka, to sobie chowamy. A przecięłam chyba herbatkę, bo się wysypało! Dobra, będzie na pewno odkurzanie po tym odcinku. Co to jest takie śliczne? Zobaczcie to, a tutaj w środku mamy jakąś jedynkę. No to zobaczymy sobie, co to jest. Co to jest? Tutaj coś jest. No jest coś schowane. Oliwka, weź no to wyłów.
Jedynka.
A tu? Tu jest po prostu taka czapa zrobiona, fajna. Ale to w ogóle jakie ładne. I tam jeszcze widzę muszelkę. I to wygląda tutaj jak syreni ogonek. Tak mi się to skojarzyło. Chyba tak. Tutaj mamy coś takiego, jakąś folióweczkę taką, wiecie, na zatrzask.
Co to jest?
Oliwka, szukaj, szukaj.
Mama, uważaj, bo to samodzielnie zrobiony kolczyk.
Widzę tutaj świnkę, chyba ukrytą w takich pięknych tasiemkach. Świnkę z Milka Secret Boxów.
Mama, to prawdziwy kolczyk zrobiony samodzielnie.
O, to nie kolczyk, to jest pineska, tylko zrobiona chyba mi się wydaje z hey clay i to tak fajnie zastygło. Tutaj mamy odblask, słuchajcie. O, Oliwka, jakby się...
Możemy to otworzyć?
Otwieraj, tutaj mamy dla Darii fioletowe, oczywiście, że tak. Piękne. Oliwka jak to zobaczyła, to mówi, mama, to ty! Mamy balonika również, a Oliwka ostatnio tak przeżywała, że Stasiek jej nie rozwalił balona. Tutaj mamy żeleczki jakieś fajne, słodyczki. Mamy spinacz. Stasiek jest wielkim fanem spinaczy. On chyba porozwalał wszystkie spinacze mojej babci i mojej mamie, bo on sobie, wiecie, tak łączy te spinacze jeden na drugi i robi z tego węża. No ale to jest nasz Stasiek.
Ja też tak robię.
Mamy dwa, więc super. Mamy też wysyp na Staśka. Tutaj jest dla Darii. Daj mi nożyczki.
Dla Oliwki.
Dobra, ja sobie najpierw zobaczę, tylko żebym znowu nie przecięła czegoś. O, poradziłaś sobie bez? Co?
Co? Brzydzę się tego.
Muchomorek! Co to jest? To jest, zobaczcie, jaki glut, krokodyl albo dinozaur, ale chyba to jest krokodyl raczej.
Ja się trochę brzydzę.
To jest no glutek taki. Dla Dary i Oliwki. 21 groszy? No dobra, to wiemy co tam jest, to już nie otwieramy. Dziękujemy bardzo. I dla Oliwki 21 groszy, no może na coś tam uzbierasz.
Przyda mi się do automatu. Ej, to moje!
Ojeju, to jest, wiecie, taka ciułała, którą się tak kręci i ona nigdy się nie przewróci. Masz, zobacz sobie. I słuchajcie, mamy tutaj jeszcze takiego fajnego ludzika z koralikami.
Nie przewróci się jak
O, tak wygląda, uśmiechnięty.
I ja wezmę na chwilę aparat i ja wam pokażę w ogóle, jakie tutaj piękne motylki są. Ja teraz wam pokażę, jak wygląda Oliwki biurko. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Ale jakie piękne te gwiazdeczki tam powrzucane i te dekoracje, biedroneczka jest. Tutaj Oliwka wysypała wszystkie <laughs> figurki, ale tu ja widzę coś pięknego, fioletowego liska.
Ale to moje.
No ja wiem, że twoje. Tutaj jest Shopkins torcikowy. Proszę bardzo, jaki fajny. Tu jest ta ciułałka, która o, bang, bang, bang. Tutaj ubytek przez Staśka, no ale trudno. O właśnie, może ktoś wie, czy da się na takie biurko jakąś nakładkę dokupić. Smerfiki. Tutaj oczywiście w klimacie świątecznym pan Bałwanek, jest też Mikołaj, jest Krecik.
Karamiki.
Zobaczcie.
Krecik, krecik, zielony mandarecik. No, dziury.
Berecik, Stasiek oglądał to, nie? Tutaj mamy taką fajną pandę.
Kanary, krecik, krecik.
Nie, no dziewczyny, dziękujemy. To dziewczyny, Oliwka, dawaj tutaj to. Robimy serduszko najpierw dla Zuzi. Jest piękne. Kolejne dla Karoliny. Dziewczyny, bardzo, bardzo dziękujemy. Paczki są po prostu prześwietne i tyle niespodzianek. Nie no, super, naprawdę. Dziękujemy z całego serduszka i oczywiście bardzo, bardzo Was pozdrawiamy. No a teraz ty, Oliwia, masz zadanie specjalne. Musisz iść do taty, bo musisz mu powiedzieć, że coś było dla niego w paczce.
Dobrze.
Powiedz mu to. Nic z tego nie będzie, dziewczyny, bo Dawid właśnie śpi. No i co?
No i co?
No i co?
No i co?
A, i ja chcę powiedzieć teraz, że jak Oliwia się odsunie, kiedy ja będę wysypywała to na nią, to przysięgam, że wysypuję na nią kilo mąki. Nie ma oszukaństwa! Dobra, to pierwsza ja.
Serio?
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 Serio? A wiesz, co to jest kilo mąki? To jest cała torba mąki. Więc pierwsza ja. Tak może z przodu może. No i gdzie ty to wysypałaś? Jest, są koraliki. I takim sypanym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Mamy nadzieję, że się Wam spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek.
Łapki w górę, subskrypcja i dzwoneczek.
Wtedy nie pominiecie żadnych naszych filmików. A my już się z Wami żegnamy. Zapraszamy na kolejne odcinki. Dziękujemy za oglądanie.
Tak.
Ja nie wiem, czy ja już to mówiłam, czy nie. No i do następnego.
Następnego.
Hej!
Hej!